Cześć, witajcie! W poprzednim odcinku mogliście zobaczyć, jak wykonać chodriga. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam, jak wykonać kolejnego łamańca. Przypon o nazwie Combi Rig w wersji drugiej. Combi Rig zbudowany jest z dwóch materiałów przyponowych. Pierwsza, dłuższa część przyponu wykonana jest z klasycznego fluorokarbonu, natomiast krótsza wykonana jest ze sztywniejszego fluorokarbonu o nazwie Chod Link. Dzięki swojej budowie przypon z powodzeniem może być wykorzystany w metodzie rzutowej. Przeznaczony jest do przynęt pływających. Do wykonania takiego przyponu będę potrzebował wiązanie przyponu rozpoczynam od odmierzenia około 15-20 cm sztywnego fluorokarbonu, jakim jest Chod Link. Następnie przekładam fluorokarbon przez oczko w haczyku od strony wewnętrznej w kierunku strony zewnętrznej i ustalam długość włosa około 3-4 cm wystarczy. Z tego włosa będzie później wykonana pętelka. I przechodzę do zawiązania haczyka przy użyciu węzłu bez węzła, pamiętając o zasadzie, że rozpoczynam nawijanie od strony, w której oczko zakończone jest łagodną stroną. Fluorokarbon nawijam do momentu, w którym spotka się z grotem haczyka i wykonuję około 2 nawoje powrotne. Następnie przekładam fluorokarbon przez oczko w haczyku i zawiązuję węzełek. Poprawiam jego ułożenie i dociskam węzeł. Węzełek jest już zawiązany. Tak to wygląda. Następnie na nasz włos zakładam wkrętkę do przynęt i koniec włosa przekładam przez oczko w haczyku, tworząc pętelkę. Może być to trudne do wykonania, ponieważ już dwukrotnie przekładałem fluorokarbon przez oczko w haczyku i jest tam po prostu mało miejsca, ale trzeba to jakoś zrobić.
Udało się. Fluorokarbon przeszedł przez oczko w haczyku. Ustalam odpowiednią wielkość naszej pętelki i odcinam nadmiar fluorokarbonu. Następnie przy pomocy zapalniczki przypalam koniec, tworząc grzybek, aby nie doszło do rozwiązania naszej pętelki. Pętelka jest już gotowa. Nasza wkrętka porusza się na niej swobodnie i haczyk jest poprawnie zawiązany. Kolejnym etapem będzie połączenie krótkiej części naszego przyponu z krętlikiem. Można to zrobić za pomocą zwykłego węzełka, natomiast ja wykonam to przy użyciu tulei zaciskowej. Przekładam fluorokarbon przez oczko w tulei. Następnie przekładam fluorokarbon przez oczko w krętliku. Ustalam odpowiednią długość przyponu około 5-6 cm i koniec fluorokarbonu przekładam przez drugie oczko w tulei. Następnie ustalam odpowiednią wielkość naszej pętelki, tak aby krętlik mógł swobodnie po niej się poruszać we wszystkie strony i przy użyciu zaciskarki zaciskam tuleję. Tuleja jest zaciśnięta i odcinam nadmiar fluorokarbonu. Tutaj nie trzeba przypalać, ponieważ tuleja trzyma bardzo mocno. Pierwsza część przyponu jest już wykonana. Następnie odmierzam około 20 cm fluorokarbonu i zawiązuję go do naszego oczka w krętliku. Przekładam fluorokarbon przez oczko. Następnie owijam krótszą część fluorokarbonu wokół dłuższej około 4-5 razy i przekładam koniec przez powstałą pętelkę.
I zaciskam powstały węzełek. Trzeba tutaj poprawiać ułożenie węzełka i zaciskać go wielokrotnie, ponieważ fluorokarbon jest bardzo sztywny. Ciężko zacisnąć węzełek. Pomogę sobie tutaj zaciskarką. Węzełek jest już zaciśnięty. Przypalam koniec fluorokarbonu, aby nasz węzełek się nie rozwiązał. Nawet w przypadku, gdy węzełek się będzie dociskał podczas holu ryby, to grzybek zapobiegnie jego rozwiązaniu. Kolejnym etapem jest założenie rurki antysplątaniowej na nasz przypon. Dzięki temu, że fluorokarbon jest sztywny, mogę to zrobić bez użycia igły do nawlekania. Rurka antysplątaniowa jest już na swoim miejscu. Muszę teraz wykonać pętelkę kończącą przypon, dzięki której będę mógł założyć cały przypon na nasz zestaw końcowy. Pętelkę wykonam przy użyciu tulei zaciskowej. Przekładam fluorokarbon przez oczko w tulei. Następnie przekładam koniec przez drugie oczko, wracając. Ustalam odpowiednią wielkość naszej pętelki i zaciskam tuleję. Odcinam nadmiar fluorokarbonu i nasz przypon jest praktycznie gotowy. Przesuwam rurkę antysplątaniową i nasz przypon jest praktycznie gotowy. Ostatnim elementem będzie założenie ciężarka na nasz przypon. Sam krętlik już ma swoją wagę i powinien pozycjonować nasz przypon na dnie. Natomiast ja zawsze chcę mieć pewność, że przypon jest położony perfekcyjnie, dlatego dokładam zawsze małą śrucinkę, która będzie pozycjonować odpowiednio nasz przypon. Stopuję ciężarek gumką I nasz przypon jest gotowy. Można poprawić zaciśnięcie węzłów i wyprostować przypon nad parą wodną. Wtedy będzie się mniej skręcał, bądź gdy będzie ułożony w piórniku, wtedy też się wyprostuje. Ostatnim elementem będzie założenie naszej przynęty. W tym wypadku będzie to kulka Pop-Up Fluo z serii Challenge 15 mm. Zapach to Lemon Shock. Jest to nowość na ten sezon. Zapach jest genialny. Jestem pewny, że w tym sezonie da wiele wspaniałych ryb. I przypon jest gotowy. A jego ułożenie będziecie mogli za chwilę zobaczyć w akwarium.